Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej z udziałem pana przewodniczącego Parlamentu Europejskiego Ryszarda Czarneckiego oraz eksperta ekonomicznego Jerzego Bielewicza.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Spotykamy się po raz kolejny w sprawie, która jest takim mieczem Damoklesa dla Polski. Mianowicie po raz enty rząd PO-PSL, kiedyś rząd Tuska, teraz rząd pani Kopacz, nie wprowadza dyrektyw Unii Europejskiej, na które wcześniej się zgodził. To grozi nam znaczącymi karami finansowymi po kilkadziesiąt tysięcy euro dziennie. A w zeszłym tygodniu kolejna taka zapowiedź takich kar strony Unii Europejskiej. No, rząd zachowuje się jak struś, który chowa głowę w piasek. Tym razem kary dotyczą nie elektrośmieci czy innych zaniedbań rządu w Warszawie odnośnie polityki energetycznej czy ekologii, ale dotyczy obszaru bankowego i frankowiczów. Proszę Państwa, problem kredytów hipotecznych indeksowanych do franka szwajcarskiego należy postawić na forum międzynarodowym, gdyż swą skalą daleko już wykracza poza granice Polski. Ja będę bardzo konkretny. Kredyty hipoteczne w obcych walutach, to jest 84% we frankach, nie 100, ale 84% we frankach, stanowią 172 miliardy złotych na ogólną sumę bilansową sektora bankowego w wysokości 1060 miliarda. Jest to, jak widać, kilkanaście procent. A więc ponad 16% według danych NBP na koniec marca tego roku. Także przedsiębiorstwa zadłużyły się w walutach obcych na 81 miliardów złotych. Z kolei z drugiej strony zobowiązania, depozyty w walutach obcych na rzecz sektora niefinansowego wynoszą zaledwie 93 miliardy złotych. No, w przypadku osłabienia złotówki ta dysproporcja pogłębi się wraz ze wzrostem procentowym wartości kredytów hipotecznych do ogólnej sumy bilansowej banków. Za tą nierównowagę w bilansach banków należy obarczyć z całą pewnością nadzór właścicielski, a koszty wynikające z wprowadzenia w tych 4 latach 2004-2008 na polski rynek ewidentnie toksycznych instrumentów finansowych, jakimi są kredyty hipoteczne indeksowane do franka czy walut obcych, głównie franka, powinny zostać poniesione z kapitałów własnych banków, no, co wymaga dokapitalizowania ich przez właścicieli, głównie zagranicznych. Proszę Państwa, obecny rząd z uporem maniaka, można by powiedzieć, cytując Bronisława Komorowskiego, będąc w oparach szaleństwa, Nie wprowadza do prawa krajowego dyrektyw Unii Europejskiej, które by przybliżyły rozwiązanie problemu frankowiczów. Dyrektywa Parlamentu Europejskiego i Rady w sprawie konsumenckich umów o kredyt związanych z nieruchomościami mieszkalnymi, to jest dyrektywa z lutego 2014, mówi wprost, cytuję: Problemy dotyczyły kredytów denominowanych w walucie obcej, które konsumenci zaciągnęli w danej walucie, aby skorzystać z oferowanej stopy oprocentowania, nie posiadając jednak odpowiednich informacji na temat związanego z tym ryzyka kursowego lub nie rozumiejąc dostatecznie takiego ryzyka. Co wskazuje na winę banków jako tej profesjonalnej strony umów z klientami. Z kolei w zeszłym tygodniu, wspomniałem o tym na wstępie, Komisja Europejska w sposób ultimatywny stwierdziła, żeby w ciągu dwóch najbliższych miesięcy władze w Polsce wprowadziły do naszego systemu bankowego zapisy dyrektywy Unii Europejskiej o naprawie oraz restrukturyzacji i uporządkowanej likwidacji banków. Ta dyrektywa w sposób jasny wskazuje, że w przypadku złej sytuacji finansowej banku wymagającej naprawy, jej koszt ponoszą najpierw udziałowcy, a następnie wierzyciele, no, którzy w przypadku polskiego sektora bankowego też często są udziałowcami. Dyrektywa zabrania udzielania bankom pomocy publicznej. To bardzo ważne, bo to jest ucieczka od obarczania podatników kosztami sanacji banków, których prezesi otrzymują często miliony złotych pensji czy miliony euro pensji i milionowe odprawy. Proszę Państwa, trzeba też podkreślić, że rząd koalicji PO-PSL zamiast stanąć po stronie frankowiczów po tej dyrektywie sprzed roku i 3 miesięcy Parlamentu Europejskiego i Rady Europejskiej, zamiast stanąć po stronie obywateli, podatników, kredytobiorców, stanął po stronie banków, traktując frankowiczów jako, że tak powiem, no, taką natrętną muchę, od której się należy się odganiać. Chodzi tutaj o list pani premier Kopacz do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Nie mylić proszę z Europejskim Trybunałem Sprawiedliwości, to są dwie różne instytucje. Podpowiada pani premier Kopacz w tym liście sposoby obejścia prawa obowiązującego kraje Unii Europejskiej.
Proszę Państwa, intencją rządu, pani premier Kopacz i wciąż jeszcze urzędującego prezydenta jest to, żeby Polska pozostała samotną wyspą bezprawia, wydaną na nieskrępowany w praktyce rabunek i działania banksterów. Mówię o bardzo konkretnych decyzjach rządu, bo rząd najpierw lekceważy przez 7 miesięcy dyrektywę Unii Europejskiej, dopiero, przepraszam bardzo, 9 miesięcy, od lutego do listopada. W końcu listopada pani premier Kopacz zabiera szeptem głos w tej sprawie, mówiąc, że tu trzeba działać, no ale jak to chór w fińskiej operze, który śpiewa przez kilka aktów uciekajmy, uciekajmy, a nie rusza się z miejsca, tak samo pani premier Kopacz mówi, że trzeba się tą sprawą zająć i się nią nie zajmuje. Po drugie, pani premier Kopacz pisze pismo do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, gdzie staje po stronie banków i pozostawia frankowiczom samym sobie. Frankowicze to oczywiście nazwa umowna, ponad 4/5 ludzi, którzy wzięło kredyty w walutach obcych, to ludzie, którzy wzięli kredyty we frankach szwajcarskich. Cały czas ten haracz przez kredytobiorców jest płacony, a rząd chowa głowę w piasek niczym rasowy struś. Prezydent elekt Andrzej Duda w czasie kampanii poparł żądania frankowiczów przewalutowania kredytów na podstawie kursu z dnia podpisania umów. Takie rozwiązanie wymaga dokapitalizacji banku przez ich właścicieli. To się nie stanie samo z siebie bez szeroko zakrojonej ofensywy na arenie międzynarodowej, bowiem kredyty indeksowane do franka szwajcarskiego to nie jest polska wewnętrzna sprawa, tylko kwestia wiarygodności, uczciwości systemu finansowego Unii Europejskiej i strefy euro. Proszę Państwa, mamy tutaj tak naprawdę dwie rzeczy. Krótko, treściwie na koniec. Po pierwsze, to nie jest sprawa wyłącznie, szanowni Państwo, tych, którzy wzięli kredyty w obcych walutach. Ponieważ jeżeli rząd nie spełni dyrektyw unijnych, na które się zgodził sam z siebie, bo nie protestował, gdy były przyjmowane, chociaż mógł to zrobić, to wówczas każdy polski podatnik, także ten, który nawet nie powąchał tego kredytu w obcej walucie, który w ogóle nigdy nie wziął żadnego polskiego kredytu w polskich złotówkach, także ten podatnik będzie musiał się złożyć na kary, które Polska będzie płaciła. No podkreślam, mamy jeszcze 2 miesiące na dyrektywę, o której mówiłem. Jeżeli rząd tego nie wprowadzi, no to wówczas mamy sytuację taką, że Komisja Europejska pójdzie do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Zacznie się procedura i rzecz jasna te kary mogą być nałożone. Kary surowe, podkreślam, kilkadziesiąt tysięcy euro dziennie. To są kwoty, które idą w miliony w skali rocznej. A druga sprawa, no to oczywiście pozostawienie sam na sam z bankami kredytobiorców, inaczej niż rząd na Węgrzech, który wymusił na bankach ugodę. Ugodę między bankami a tymi, którzy brali kredyty. Inaczej niż na przykład w Hiszpanii czy Chorwacji, o tych krajach mówiłem wcześniej parokrotnie na innych konferencjach, gdzie sądy brały stronę kredytobiorców. No, w Polsce obywatel musi bronić się sam. Podkreślam więc, że jest to sprawa podwójnego grzechu zaniechania ze strony rządu, po pierwsze wobec kredytobiorców, a po drugie w związku z nieprowadzeniem tych dyrektyw unijnych wobec polskiego podatnika, bo to polski podatnik, a nie pani premier Kopacz, która za parę miesięcy odejdzie ze stanowiska, będzie musiał płacić za niefrasobliwość, nieprofesjonalizm, lenistwo i brak wyobraźni tego rządu.
Proszę Państwa, z całą mocą chciałem podkreślić jeszcze raz skalę problemu. Te 172 miliardy złotych w bilansach banków to jest prawie 17% wszystkich aktyw banków. I jasnym jest, że jak frank bądź inne waluty znowu będą silniejsze do złotego, to ten procentowy udział kredytów hipotecznych indeksowanych do obcych walut będzie jeszcze większy i będzie to jeszcze większy problem. Proszę zwrócić uwagę, że te 172 miliardy złotych to jest 12% polskiego PKB. Ten problem jest naprawdę olbrzymi. Zagraża nie tylko systemowi finansowego bankowemu w Polsce, ale też zagraża wiarygodności systemu finansowego Unii Europejskiej i strefy euro, dlatego że właściciele banków działających w Polsce to przeważnie banki ze strefy euro. Przewalutowanie kredytów po kursie z dnia podpisania umów, tak jak wskazuje KNF, może się wiązać nawet z zagrożeniem likwidacją kilku banków. KNF mówi o 3 bankach. Stąd też Polska, rząd polski, który, no, co tu dużo ukrywać, jest, no, ma jakieś wspólne interesy z banksterami, nie wprowadza tej dyrektywy pozwalającej w sposób uporządkowany likwidować banki, bo ta dyrektywa między innymi zabrania pomocy publicznej bankom. W związku z tym na przykład te propozycje Związku Banków Polskich z zeszłego tygodnia no nie miałyby zastosowania, bo te propozycje zakładają udział Skarbu Państwa w kreowaniu tych funduszy pomocy. Podobnie z tą dyrektywą chroniącą kredytobiorców, którzy biorą kredyty hipoteczne. Też nie jest wprowadzana, bo ona idzie w poprzek lobby bankowemu. No już skandalem jest ten list rządu, stanowisko rządu, stanowisko RP, jak to jest nazwany ten list, ale to jest stanowisko rządu Kopacz, no, który wprost staje z bankami przeciw frankowiczom. I to jest skandaliczne, dlatego że no, staje przeciw interesowi Polski. Więc rząd polski, który nie działa zgodnie z interesem gospodarczym i finansowym kraju. Skandal naprawdę olbrzymi, przy czym nie pierwszy. Proszę przypomnieć sobie sytuację z opcjami walutowymi. Ten kryzys nie miałby miejsca, gdyby nie rząd Tuska wtedy wprowadził na czas dyrektywę MiFID, która chroniła właśnie klientów banku przed takimi sytuacjami. Więc już raz opóźniono dyrektywę i polscy obywatele, klienci polskich banków, zagranicznych banków działających w Polsce, no, zapłacili za tą wysoką cenę. Ale cena za kredyty frankowe to nie jest tylko cena, którą płacą frankowicze. Wszyscy kredytobiorcy, również złotówkowi, płacą za tą sytuację cenę, dlatego że stopy procentowe byłyby niżej, gdyby nie było problemu frankowiczów. Czym prędzej ten problem zostanie rozwiązany, tym z większą korzyścią dla polskiej gospodarki i dla kieszeni nas wszystkich, nie tylko frankowiczów.
Czy są jakieś pytania? Jeżeli nie ma żadnych pytań, dziękujemy za udział w
Dziękuję Państwu, miłego wieczoru
Dziękuję bardzo.
konferencji.
życzymy.